Od dwudziestego piątego stycznia trwa rekrutacja do służby w policji. Dotychczas kandydaci składali dokumenty wyłącznie w Komendzie Wojewódzkiej na ulicy Okopowej w Gdańsku. Teraz mogą to zrobić również w innych miejscach.
Dokumenty możemy składać w komendach powiatowych i miejskich.
Od poniedziałku do piątku w godzinach ósma czternasta można składać dokumenty w Komendzie Powiatowej Policji na ulicy Dworcowej czternaście w Wejherowie.
Dokumenty są przyjmowane u nas na miejscu przez pracownika z kadr, także sprawdza tę całą dokumentację. Jeżeli są jakieś błędy albo trzeba coś uzupełnić, to oczywiście są takie informacje przekazywane na bieżąco.
Złożenie dokumentów to dopiero wstępny etap. Do wstąpienia w szeregi stróżów prawa jeszcze daleka droga. Niemniej jednak należy pamiętać o prawidłowo wypełnionych dokumentach.
Przede wszystkim to jest kwestionariusz wypełniony poprawnie, również ważny jest własnoręcznie wypełniony życiorys, podanie do pracy, no przede wszystkim kserokopie ważniejszych dokumentów poświadczających nasze kwalifikacje, doświadczenie, wykształcenie. No i tutaj sytuacja wojskowa również powinna być w jakimś stopniu uregulowana. Informacja pełna jest na naszej stronie internetowej w dziale komunikaty. Również taką informację można znaleźć na naszej stronie internetowej w Biuletynie Informacji Publicznej.
Nabór trwać będzie do dziesiątego lutego bieżącego roku.